Już mam połączenie. Proszę Państwa, dzisiaj materiał, który Państwu przedstawię, jest to materiał bardzo wyjątkowy. Otóż y, szukałem tego dokumentu wraz z moimi przyjaciółmi od ponad roku. Y, wiemy wszyscy y, o ustawie S cztery cztery siedem Senatu Stanów Zjednoczonych. Wszyscy mniej więcej są zorientowani, o co chodzi. Dla tych, którzy nie wiedzą, przypomnę jednym zdaniem, że chodzi o zarejestrowany w grudniu dwa tysiące siedemnastego roku w amerykańskim dzienniku ustaw, akcie prawnym S cztery cztery siedem, czyli ustawy Senatu Stanów Zjednoczonych. Został on jednomyślnie przyjęty przez Wyższą Izbę Amerykańskiego Parlamentu. Pięć miesięcy później przez aklamację przegłosowała go Izba Reprezentantów Stanów Zjednoczonych. Ustawę w maju roku, w następnym roku podpisał pan Donald Trump. Proszę Państwa, Kongres przegłosował ustawę cztery siedem w imieniu ofiar Holokaustu. Chodzi o mienie pozostawione na terenie Polski. Tak ogólnie rzecz biorąc, nie chcę już się tutaj nad tym rozwodzić, bo nie będziemy mieć czasu na to, żeby omówić te najważniejsze elementy, które się dzisiaj pojawiły. Proszę Państwa, to jest kopia oryginału dokumentu, który chcę Państwu pokazać. Kopia oryginału dokumentu umowy pomiędzy rządem polskim a rządem Stanów Zjednoczonych. Oczywiście ona jest na kilku stronach. To jest oryginał w języku angielskim. Dlaczego? No, dlatego, że myśmy nie mogli tej umowy znaleźć w Polsce. Nie wiem dlaczego. Czasami powołują się na tą umowę jakby nie określając jej, tylko że coś gdzieś, jak to się mówi, gra w którymś jakimś, biją dzwony w jakimś kościele, tylko nie wiadomo w którym. Tak jakby ciężko było, bo ta umowa była podpisana tylko w dwóch egzemplarzach, w języku angielskim i w języku polskim. Yy, proszę Państwa, dwa egzemplarze. Umowa nie była podpisywana na terenie Polski. Nie było jej tam. W związku z tym yy, podpisywanej, no wiadomo jakie to czasy były. To, to były czasy, proszę Państwa, trudne dla Polski i dla wszystkich. Yy, Dziwi mnie to, że tej umowy nikt nie podpisał, jakby rządu, nikt tam w ogóle się nie pojawił. Ona została podpisana przez upoważnionego pracownika, tak by można było powiedzieć, ambasady Polskiej w Stanach Zjednoczonych, upoważnionego przez ambasadora oczywiście. Ja zaraz Państwu o tym przeczytam i przeczytam, do czego ta umowa dotyczyła, bo mam tutaj tłumaczenie polskie, sobie zrobiłem. Natomiast zwracam się do Państwa z prośbą, później to uzasadnię, żeby Państwo informowali o tej umowie ko- kogo mogą po prostu, żeby kto jest zainteresowany. Ja mogę tą umowę przesyłać e-mailem do każdego, ale chętnie bym przesłał do naszych mediów alternatywnych, internetowych, do pana Janusza Zagórskiego, do, do różnych po prostu mediów, które, które prowadzą dzienniki, zajmują się takimi sprawami, jak na przykład w Realu dwadzieścia cztery, telewizja w Realu dwadzieścia cztery, rewelacyjna telewizja. Tam zapraszają różne osoby i po prostu rozmawiają na temat no, najważniejszych rzeczy i, i prawnych, i, i sytuacji społeczno-politycznej, jaka się wydarza w tej chwili w Polsce. No, ta umowa jest jakby podstawą właśnie tego segmentu polityki ze Stanami Zjednoczonymi. Proszę Państwa, w związku z tym, jeżeli ktoś chce, to ja te materiały mogę przesłać, bo mam je. Na terenie Polski nie mogliśmy tego uzyskać. To jest właśnie ciekawe, że niektórzy politycy coś mówili, ale dokładnie nie mówili w ogóle, o co chodzi, a my tu mamy treść. Ona nie jest długa, jest bardzo czytelna, proszę Państwa. Czytelność tej umowy świadczy o tym, że jest dla nas jasna, czyli na przykład jeśli były prowadzone demonstracje w Warszawie, w Polsce, widzieliśmy plakaty i transparenty przeciwko cztery cztery siedem, tej właśnie ustawie, która była zatwierdzana w Stanach, to proszę Państwa, ta umowa w języku polskim powinna by, była być obklejona cała Polska. Tylko nikt ich chyba nie miał. Cała Warszawa powinna być w broszurkach rozdawana ludziom, żeby społeczeństwo się dowiedziało. Co z tego, że ten program, który ja teraz nakręcę, zobaczy pięćdziesiąt, może sto tysięcy osób, to musi być rozpropagowane. Polacy, obywatele polscy i Polonia w Stanach Zjednoczonych i nie tylko, i Polonia na całym świecie ma prawo wiedzieć, jaka jest treść tej umowy zawarta między rządem polskim a rządem Stanów Zjednoczonych w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Za chwilę będę, będę ją czytał.
Zajmie to, tak jak mówię, mało czasu, dlatego że ona jest po prostu prostym językiem, prosto napisana i, i, i nie ma tych kartek zbyt dużo, proszę Państwa. To jest raptem siedem stron y, z takim aneksem i, i warto sobie to po prostu poczytać. Przeczytanie tego trwa, no dajmy na to piętnaście minut, żeby się zastanowić, do pół godziny i przeczytać i wiedzieć, bo problem jest taki, że często rozmawiamy na różne tematy, a po prostu nie wiemy. Zaczynamy tworzyć własną historię, która nie jest, nie ma nic wspólnego z tym, co rzeczywiście było. Proszę Państwa, więc zaczynamy. Ja myślę, że jeśli ktokolwiek chce z Państwa, to w komentarzach, oczywiście to będzie w ograniczonym zakresie, proszę, nie, niech każdy się o to do mnie nie zwraca, ale proszę napisać po prostu, proszę o umowę i podać swój e-mail, ewentualnie w komentarzu, ewentualnie jakąś pocztą do mnie. Ja chętnie to wyślę, żeby Państwo się mogli z tą umową zapoznać. Umowa, umowy są jak mosty. Te, które Państwo widzą, tak jak most w Stanach Zjednoczonych, mosty łączą, a nie dzielą, w związku z tym umowy są bardzo ważne. Ta umowa nie straciła ważności. Chcę Państwu powiedzieć, że będą Państwo zaskoczeni treścią tej umowy. Nie sądzę, żebyście gdzieś ją czytali, chociaż mogła się gdzieś przewinąć, ale mówię Państwu, że szukaliśmy tej umowy na terenie Polski. Dostaliśmy ją ze Stanów Zjednoczonych od pana Marka. Marku, bardzo Ci dziękuję, że przesłałeś nam tą umowę. Dziękuję Ci za, za Twoją pracę, która spowodowała, że no jakby udało Ci się, <laughs> udało Ci się po prostu ją pozyskać dla nas. To jest dla nas bardzo ważne, Polaków. Więc czytam po takim długim wstępie, proszę Państwa, żeby opowiedzieć o tym w krótkich słowach, na pewno się zmieścimy, zajmie to dosłownie kilka minut. Stany Zjednoczone Ameryki i Polska, umowa z aneksem i wymianą not dyplomatycznych dotycząca roszczeń obywateli Stanów Zjednoczonych, podpisana w Waszyngtonie szesnastego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Oficjalne teksty są w języku angielskim i polskim, a zarejestrowana w Stanach Zjednoczonych w dniu szóstego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Organizacja Narodów Zjednoczonych, seria traktatów w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym. Tam, proszę Państwa, prawdopodobnie ta umowa została zarejestrowana. Ważne, żeby gdzieś ona była, bo To nie jest tak, że społeczeństwo polskie zwraca się do rządu, robi, robi po prostu demonstracje, oni mają kluchy w tych grubych gębach albo po prostu nie wiadomo gdzie i zamiast powiedzieć obywatelom, słuchajcie, myśmy taką umowę podpisali w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku i proszę bardzo, tekst w języku polskim jest dostępny, możecie sobie przeczytać, to oni opowiadają jakieś głupoty, że coś kiedyś było, gdzieś coś podpisywane. Konkretnie, proszę państwa, to jest umowa w języku polskim i społeczeństwo ma prawo ją przeczytać, więc zwracam się do rządu polskiego. Jeżeli tej umowy nie macie, to ja ją mam, mogę ją wam przesłać, to jest kopia oryginału ze Stanów Zjednoczonych, ok? Więc ona jest i społeczeństwo polskie ma prawo wiedzieć, jaka jest treść tej umowy, dlatego że temat jest dla nas bardzo ważny w tej chwili. Będziecie państwo, mówię państwu, bardzo zaskoczeni treścią tej umowy. Więc rząd Stanów Zjednoczonych Ameryki i rząd Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, bo wtedy był taki rząd P R L u, pragnący załatwić sprawę roszczeń obywateli Stanów Zjednoczonych wobec Polski i pragnący polepszyć stosunki gospodarcze między oboma krajami, podpisuje tą umowę i co się mówi w artykule pierwszym? Dlaczego mówi się roszczeń obywateli Stanów Zjednoczonych? No, no dlatego, że Stany Zjednoczone tą ustawę cztery cztery siedem jakby wygenerowały, ona jest w akcie, w aktach prawnych Senatu i to rząd Stanów Zjednoczonych występuje w imieniu obywateli Stanów Zjednoczonych. To są oczywiście mienie, mienie żydowskie, gdzie praktycznie dziewięćdziesiąt czy ponad dziewięćdziesiąt procent jest obywatelami, jakby jest obywatelami tych osób Stanów Zjednoczonych, prawda? Stąd to się wzięło. Rząd Polski, artykuł pierwszy tej umowy, Rząd Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, zwany dalej Rządem Polskim. Uwaga! Zmieniliśmy na, nazwę, ale zwany dalej Rządem Polskim. To nie jest tak, że co wtedy było, nie była, był P R L, teraz Rzeczpospolita Polska, że to jest, to jest ważne. To jest w dalszym ciągu scheda prawna, proszę Państwa, od czasów drugiej wojny światowej i tak jak tutaj w umowie pisze, rząd polski zgadza się w artykule pierwszym zapłacić Stanom Zjednoczonym kwotę czterdziestu milionów dolarów w walucie Stanów Zjednoczonych w ramach pełnego uregulowania i zaspokojenia wszystkich roszczeń obywateli Stanów Zjednoczonych, osób fizycznych lub prawnych przeciwko rządowi polskiemu Z powodu nacjonalizacji i innego przejęcia przez Polskę majątku oraz praw i udziałów, w tym majątku, które miały miejsce w dniu lub przed wejściem w mocy niniejszej umowy. Czyli w dniu przed wejściem, po prostu do tego dnia wszystkie te, czyli do, do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego są zaspokajane na te, te po prostu roszczenia. Proszę Państwa, czterdzieści milionów dolarów w roku sześćdziesiątym, to wiecie, ile to było? No, ja myślę, że to jakby to teraz przeliczyć, to gdzieś ze dwadzieścia miliardów dolarów, sądzę, by było lekko. Tu by było, trzeba się zwrócić do naszego eksperta, najlepszego w Polsce, który wprawdzie w Polsce nie przebywa, ale to jest Trader dwadzieścia jeden. Ile były wtedy warte te czterdzieści milionów dolarów, a ile są teraz? Więc B, punkt B. Wypłata kwoty czterdziestu milionów dolarów przez rząd polski zostanie dokonana na rzecz sekretarza Stanów, Stanów Zjednoczonych w dwudziestorocznych ratach po dwa miliony dolarów rocznie w walucie amerykańskiej, przy czym każda ta rata będzie płatna do dnia dziesiątego stycznia następnego roku przez dwadzieścia lat, czyli do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego to miałoby, to miałoby być zapłacone. I teraz jak to się płaci? No, jest też handel międzynarodowy, prawda? Czyli pewne rzeczy na eksport byśmy wysyłali do Stanów i tak dalej. Tu są, to są rozliczenia międzynarodowe. Trzeba by było sprawdzić, czy ta kwota w całości została wypłacona, prawda? Artykuł drugi. Roszczenia, do których odnosi się artykuł pierwszy, które są rozstrzygane i zaspokojane na mocy niniejszej umowy, są roszczeniami obywateli Stanów Zjednoczonych z tytułu. Jakich tytułów? Nacjonalizacja lub inne przejęcie przez Polskę mienia oraz praw i interesów związanych z mieniem. Przywłaszczenie lub utrata użytkowania lub korzystania z mienia na podstawie polskich ustaw, dekretów lub innych środków ograniczających prawa i interesy do i w odniesieniu do mienia, przy czym przyjmuje się, że niniejsza klauzula datą przywłaszczenia lub utraty użytkowania jest data, w której takie polskie prawa, dekrety lub inne środki zostały po raz pierwszy zastosowane na przykład do nieruchomości. Ja Państwu czytam wyjątki z tej umowy. Nie będę jej czytał w całości, tylko rzeczy jakby najważniejsze.
Długi przedsiębiorstw znacjonalizowanych lub przejętych przez Polskę oraz długi obciążające majątek znacjonalizowany, przywłaszczony lub w inny sposób przejęty przez Polskę. To te roszczenia zaspokaja ta umowa. Po wejściu, artykuł czwarty o czym mówi. Artykuł czwarty, proszę Państwa, po wejściu w życie niniejszej umowy rząd Stanów Zjednoczonych nie przedstawi rządowi polskiemu ani nie będzie występować z roszczeniami obywateli Stanów Zjednoczonych przeciwko rządowi polskiemu, o których mowa w artykule pierwszym niniejszej umowy. Mamy sprawę jasną czy nie? Została podpisana umowa? Została. Rząd Stanów Zjednoczonych nie będzie występował z roszczeniami obywateli Stanów Zjednoczonych przeciwko rządowi polskiemu. Czarno na, na białym, proszę Państwa, jest napisane. W przypadku, gdy takie roszczenia zostaną zgłoszone bezpośrednio przez obywateli Stanów Zjednoczonych rządowi Polski, rząd polski przekaże je rządowi Stanów Zjednoczonych. Czyli jeżeli ktoś ma roszczenia do, do rządu polskiego obejmujące tę umowę, to rząd polski ma te roszczenia spakować i wysłać do rządu amerykańskiego. Dlaczego? Dlatego, że oni przejęli, rząd amerykański przejął na siebie schedę, czyli tą umowę i będzie wszystkie te roszczenia jakby zaspokajał, ok? Artykuł piąty. Mając na celu pomoc rządowi Stanów Zjednoczonych w rozdzielaniu jej pomiędzy wnioskodawców kwoty ma być zapłacona przez rząd polski. Rząd polski na wniosek rządu Stanów Zjednoczonych udzieli takich informacji. Chodzi o wymianę jeszcze informacji dodatkowych, które są potrzebne. Jeśli takie informacje będą potrzebne lub będą niewystarczające, to Polska również z, po prostu zezwala na badanie przez przedstawicieli rządów Stanów Zjednoczonych poszczególnych przypadków w zakresie dozwolonym przez prawo polskie majątek, który, jak twierdzi, został znacjonalizowany lub przejęty przez Polskę. I Polska tutaj umożliwia rządowi amerykańskiemu po prostu sprawdzenie pewnych rzeczy, jeżeli ktoś ma roszczenia, bo te roszczenia są jakby do rządu amerykańskiego, a nie do polskiego. Dlatego, że rząd amerykański na podstawie tej umowy przejął te roszczenia, ok? Żebyśmy wszyscy mieli zgodność. Roszczenia zostały przyje- przejęte przez rząd amerykański. I jak czytałem w artykule czwartym, Jeszcze raz Państwu powtórzę, że, że, że po wejściu w życie niniejszej umowy rząd Stanów Zjednoczonych nie przedstawi rządowi polskiemu ani nie będzie występować z roszczeniami obywateli Stanów Zjednoczonych przeciwko rządowi polskiemu, dlatego że rząd amerykański przejął te roszczenia, ok? W celu ochrony rządu polskiego przed ewentualnym dochodzeniem za pośrednictwem państw trzecich, państw trzecich lub innych w sposób roszczeń uregulowanych niniejszą umową, rząd Stanów Zjednoczonych przekaże rządowi Polski kopie takich formalnych pozwów, jakie mogą, mogą być sporządzone przez powodów oraz kopie orzeczeń dotyczących ważności kwot roszczeń, gdyby takie były. Tego nie wiemy. Organizacja Narodów Zjednoczonych zarejestrowała prawdopodobnie, tu mam taki numer sto siedemdziesiąt cztery z serii traktatów z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, bo ta umowa, proszę Państwa, ma moc traktatu. Traktatu. Ech, proszę Państwa, no widzę, już jest dziewiętnasta minuta, no będę się streszczał, żeby to Państwu wszystko pokazać. Bardzo proszę o informowanie innych mediów e, naszych tutaj internetowych polskich. Ja jestem w stanie te dokumenty każdemu przekazać, żeby ta informacja została no, przekazana opinii publicznej, bo ja nie wiem, czy na media głównego nurtu można liczyć, a to jest umowa międzynarodowa prostym językiem napisana i obywatele polscy w Polsce i na całym świecie mają prawo wiedzieć, więc nie bulta się, jeżeli ktoś mówi polityk, to bultają się po prostu jakieś informacje w ich ustach, jak kluchy, proszę Państwa, a nie są w stanie wyartykułować, jak była sprawa cztery cztery siedem w Senacie Stanów Zjednoczonych, powiedzieć do społeczeństwa, słuchajcie, myśmy taką umowę już podpisywali. Proszę wejść sobie, jest na naszych stronach, proszę ją pobrać. A ja, obywatel polski, nie mogłem tej umowy uzyskać od stron rządowych polskich, tylko musiałem zwracać się do strony amerykańskiej, do moich przyjaciół w Stanach Zjednoczonych, żeby uzyskać tą umowę. No proszę Państwa, i, i rok czasu mi to zajęło. W ciągu trzydziestu dni od wejścia w życie niniejszej umowy rząd Stanów Zjednoczonych zwolni kontrolę blokującą nad całym polskim majątkiem w Stanach Zjednoczonych. I teraz widzą Państwo, dlaczego tę umowę musieliśmy podpisywać?
Dlatego, że rząd Stanów Zjednoczonych położył klamrę na całym majątku polskim w U S A. Państwo wiedzą, co to jest? To są ogromne pieniądze. I tutaj w artykule szóstym tej umowy jest napisane, że w ciągu trzydziestu dni od wejścia w życie niniejszej umowy rząd Stanów Zjednoczonych zwolni kontrolę blokującą nad całym polskim majątkiem w Stanach Zjednoczonych. Dlatego myśmy tą umowę podpisali, bo rząd Stanów Zjednoczonych zagroził. Jeśli nie podpiszemy, to my wam zblokujemy cały majątek na terenie U S A. Wiedzieliście Państwo o tym? Bo ja nie wiedziałem na przykład. Mi tego nikt nie powiedział. Nie mogłem przeczytać tej umowy, a teraz czytam. Jest jeszcze załącznik do y, numer jeden do niniejszej umowy, stanowiący integralną część niniejszej umowy. Ale proszę Państwa, bo nie zdążymy, na końcu oczywiście ta umowa, ja, ja jeszcze do niej powrócę, bo po prostu nie zrobimy tego wszystkiego dzisiaj. Natomiast chciałem Państwu powiedzieć, kto tą umowę podpisywał. To jest niezwykle istotna sprawa. Wo, jeszcze raz przypu- przypominam, że tą umowę podpisano w Stanach Zjednoczonych, w Waszyngtonie. Sekretarz stanu, pełnomocnik ministra, radca finansowy ambasady R P. Rozumieją Państwo? To nawet ambasador nie podpisywał. Yy, I ten pan, yy, zastępca sekretarza stanu do spraw europejskich, jego ekscelencja, chyba do tej pory oni mianują się ekscelencjami, jak pracują w ambasadzie. Jego ekscelencja Stanisław Raczkowski podpisał tą umowę. Ze strony polskiej minister pełnomocny doradca finansowy ambasady P R L. Doradca finansowy. Nawet nie ambasador albo konsul, czy ktoś, nie wiem jak to, ale proszę Państwa, doradca finansowy podpisał, a ze strony amerykańskiej podpisał ją Foy D D. Kohler. K O H L E R. Kohler. Sekretarz stanu. Niech Państwo zobaczą, tu podpisuje sekretarz stanu, a tu podpisuje, zas, tu podpisuje zastępca, jakby doradca, minister pełnomocny, doradca finansowy ambasady P R L. No, no, widać, że Amerykanom zależało na tym, żeby ta umowa została podpisana. W Stanach Zjednoczonych została podpisana w dwóch egzemplarzach, proszę Państwa. I gdzie ona jest? Oczywiście mamy system cyfrowy, Mamy system cyfrowy i, i co? I gdzieś ona powinna być w tym systemie. No ja jej, proszę Państwa, nie mogłem znaleźć, chyba że Państwo y, sobie ją mogą odszukać, ale ja już ją mam, więc y, będę chciał ją w jakiś sposób upubliczniać, żeby y, Polacy, obywatele polscy, no wiedzieli o tym, że ta umowa została podpisana, y, że jest, jaka jest treść, każdy sobie może przeczytać. I to jest, proszę Państwa, bardzo istotne, co ja Państwu teraz mówię. Jeszcze raz proszę, w Realu dwadzieścia cztery lub inne stacje, lub ja, Janusza Zagórskiego, lub ktokolwiek będzie chciał, ja jestem w stanie ten ma-, te materiały przesłać, bo to warto, żeby inni ludzie, inni słuchacze, oni mają swoich, to są subskrybenci, proszę Państwa, ich w sumie w tych stacjach jest ponad milion. W momencie, kiedy ta umowa dostałaby się do tych wszystkich stacji naszych tutaj internetowych, to mogłaby rozjaśnić niejednemu stosunek do, do, do tej całej sprawy i ewentualnych roszczeń, bo te roszczenia, proszę Państwa, to są ogromne. To, to akurat wartość lasów państwowych w Polsce w tej chwili. Także warto, warto po prostu no, sobie przeczytać tą umowę, prawda? Jeśli komuś bardzo zależy, w komentarzach proszę wpisywać swój e-mail i proszę o przesłanie umowy. Jeśli nie będzie tego zbyt dużo, będę starał się w jakiś sposób to Państwu, ja mam w formacie P D F, w oryginale ją będę wysyłał i będą mogli sobie Państwo ją po prostu przeczytać. Bardzo proszę o łapki w górę, o ewentualnie subskrypcję mojego kanału. Ja naprawdę się ciężko napracowałem przy tym, przy tej umowie dzisiaj. Poświęciłem praktycznie całą sobotę. Nie zdążyłem, żeby Państwu wszystkim powiedzieć, ale jeszcze do tego tematu będę powracał, więc subskrypcje i łapeczki w górę, a te są łapeczki w górę dla Państwa. I sądzę, proszę Państwa, że ten temat dzisiejszy, bo prosiliście mnie osobiście jeszcze nawet w poprzednich vlogach, żebym ja ten temat poruszył i tą umowę no czytałem, czytałem, ale dzisiaj musiałem przysiąść, bardzo dokładnie to przetłumaczyć i przedstawić to Państwu, dlatego że to jest element brakujący w tej całej rozmowie na temat y, słynnej ustawy cztery cztery siedem w Stanach Zjednoczonych, ustawy S cztery siedem cztery siedem siedem, bo to jest senacka. W związku z tym, no cóż, zrobiłem to dla Państwa i dla siebie również. Także to jest ważne, żeby się wspierać, żeby się informować o rzeczach, które są bardzo istotne. A są to rzeczy Niebywale istotne. Są to rzeczy istotne dla państwa polskiego, dla naszej racji stanu i dla tego, co było, proszę państwa, dla tej naszej schedy politycznej. Jak widać, umowa była podpisana pod naciskiem Stanów Zjednoczonych, dlatego że został zablokowana, zablokowany majątek Polski na terenie U S A i pod tą presją Polska tą umowę podpisywała. Umowa jest w tej chwili dla nas bardzo korzystna, w, w takim sensie, że rozwiązuje wiele spraw, ale ją trzeba upubliczniać. To, że gdzieś tam leży, albo ktoś ją schował, albo zgubił, proszę państwa, no to jest sytuacja nad, nad wyraz tragiczna, prawda? Ale znalazła się. <laughs> Jeśli ktoś jej nie ma, to proszę bardzo, mogę ją przesłać. Bardzo proszę. Dziękuję Państwu za dzisiejszy wieczór, ten sobotni. Miło mi było z Państwem go spędzić. Mam nadzieję, że no Państwu również. <laughs> Także kłaniam się serdecznie. Proszę ewentualnie linki powysyłać na Facebooka, czy gdzieś do jakichś społecznościowych portali, albo do tych organizacji, które zajmują się tą sprawą cztery cztery siedem. Oni tą umowę powinni, ta umowa powinna wisieć u nich na, na ścianach, żeby każdy ją nieomalże na pamięć znał. To jest naprawdę bardzo ważne. Dziękuję serdecznie. Dobranoc.